Jeżyk i wiatr. W małym lesie żył sobie jeżyk o imieniu Bronek. Był bardzo ostrożny i zawsze chodził tą samą ścieżką do jagodowego krzaczka. Codziennie zbierał te same owoce i wracał tą samą drogą do swojej norki. Pewnego dnia zawiał silny wiatr, który wywrócił drzewo na jego ulubioną ścieżkę. Bronek bardzo się zdenerwował. Tupał nóżkami i marudził. To niesprawiedliwe, przez wiatr nie mogę iść tam, gdzie zawsze. Wtedy z liści wyjrzał stary kruk i powiedział: Może to czas, żeby spróbować nowej drogi, Jeżyku. Bronek z wahaniem ruszył inną ścieżką. Szła wzdłuż strumyka, gdzie nigdy wcześniej nie był. Tam odkrył mnóstwo malin, poziomek i mięciutkie mchy do odpoczynku. Nowa droga okazała się o wiele piękniejsza. Od tego dnia Jeżyk nie bał się zmian, a kiedy znowu zawiał wiatr, tylko się uśmiechał. Czasem zmiana, której się boisz, może zaprowadzić cię w lepsze miejsce. Zostaw lajka oraz zasubskrybuj. Do zobaczenia.